5 sposobów na spalenie 500 kalorii. Pierwszy. Prześpij się 8 godzin. Podczas snu także zużywamy energię, na przykład na pracę narządów wewnętrznych. Drugi. Idź na spacer i zrób 10 tysięcy kroków. Chodzenie to najprostsza i najłatwiej dostępna forma aktywności, której bardzo nie doceniamy. Trzeci. Pobiegaj przez 50 minut. Bieganie to jedna z najszybszych form treningu, bo nie musisz dojeżdżać do klubu. Czwarty. Jeździ na rowerze przez 80 minut. Jeżdżąc na rowerze do pracy nawet nie odczujesz, że trenujesz. Piąty. Pływaj przez 60 minut. Warto zaznaczyć, że ostateczna liczba zużytej energii będzie inna u każdej osoby. Wpływ na to mają takie czynniki jak wiek, płeć, masa ciała czy ilość tkanki mięśniowej, ale także poziom wytrenowania. Po więcej takich wskazówek o